Hej, nazywam się Sunri i wracam do Dragon Age Początek.
Jak zechcesz.
Udamy się do elfiej dzielnicy tego miasta.
W rzeczy samej. Ze wszystkich.
Tak.
W rzeczy samej.
Wytwory
Mamy tutaj coś do oddania?
krasnoludzkiego rzemiosła.
Jest jakieś zadanie.
Wspaniałe wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
Tak jak jeden jest świat, jedno życie, jedna śmierć,
Błogosławieni.
Okej.
jeden jest tylko Bóg.
2 golda wpadło.
Zeszłej nocy były zamieszki na Wysokorzu. Mówił mi to kupiec, który właśnie stamtąd wrócił.
Obcowisko. No zobaczmy, co się tutaj dzieje.
Zmiataj stąd.
Potrzebujesz czegoś? Lepiej chyba ponieść szlachetną śmierć w walce. Oby tylko...
Mówiliśmy ci, Szemie, trzymaj się z dala od obcych.
Ktoś idzie!
Uciekają przede mną? Nie wiem dlaczego.
To nierozsądne.
Jak możecie tu stać?
Kiedy się przewróci, zniszczy co najmniej 3 domy.
Ilu naszych braci i sióstr i dzieci zabrali już ci ludzie?
Zostawiłam w domu dzieci.
Więc idź do domu. Najlepsze, co możesz zrobić dla swoich dzieci.
Proszę wszystkich o zachowanie spokoju.
O, a więc pomagacie nam, Szem. Tak samo jak Valendrianowi i mojemu...
Już ci to tłumaczyłem, dziewczyno. Twoje narzekanie...
Przestań próbować nas wszystkich zabić, Shianni.
Skoro to ich zaklęcie działa, to dlaczego połowa poddanych kwarantannie jest idealnie zdrowa?
Co się stało, Szem? Znudziłeś się i ci cudzoziemcy mówią, że przybyli nam pomóc w walce z zarazą.
Dobrze wiesz, że to nieprawda, Shianni. Obie
Gdzie jest zatem twoja siostrzenica? I mój wuj Cyrion? I Valendrian? Ci cudzoziemcy w ciągu ostatnich tygodni zabrali do tego domu dziesiątki Jednym z nich był nasz Haren, Valendrian. Nie wiem, co zrobimy, jeśli nie wróci. Nie wpuszczą cię do środka. Cóż,
No właśnie, moja postać się nie będzie bawić w jakieś pytania i inne duperele.
Jest tam kto? Nie lękaj się. Widzę cię mimo wszystko. Doceniam twą bezpośredniość. Jestem templariuszem. Przyzywał płomienie z nieba i poparzył mi twarz. Rany się podczas pobytu w obcowisku wymagało to sporo cierpliwości, ale część elfów się przede mną otworzyła. Miałem nadzieję, że staniesz się my... Nie wiem. Wydajesz się zdolny. Niechaj czuwa.
Oho, ho. Żadnych konkretów.
Stać! To miejsce jest pełne ofiar zarazy. Nikt nie może wejść do
O, nagle zniknęły wszystkie elfy.
Dobrze.
Muszę zwolnić. Chłopcze! Dość gadania!
Jak zechcesz. Tak.
Co, elfy też mnie atakują? O cholera. Eksplodowały. Fajnie. Fajnie. To mi się podoba.
Dobrze.
Potrzebny jest klucz. Że któryś z tych uzdrowicieli go ma. Jest.
Cóż, tak. Zamierzasz wejść do środka? Mam nadzieję, że nie zrobię. Dzięki, niech.
Nie ma sprawy.
Oczywiście.
Zawsze pomagam elfom.
Zbliżają się wrogowie.
Gdzie muzyka? Czas zatańczyć!
Jak zechcesz. Dobrze się spisaliśmy.
Nikogo tu nie ma.
Oczywiście. Jak zechcesz.
Pomocy! Proszę, nie jesteśmy chorzy! Wypuść nas! Dziękuję, przyjacielu. Już go zabrali. Tylną uliczką.
Okej, trzeba go gonić. Ciekawe, do czego potrzebne są te elfy.
Nie gap się na
Jednak są jakieś chore elfy.
Kto tam? Nie zbliżać się! Nie mam pojęcia. Musisz spytać kogo. Dobrze. Powyciągali z łóżek i wlekli korytarzem. Widziałem go. Poprowadzili go korytarzem razem z resztą. Wracają tu co kilka dni. Musisz
Automatycznie mi zabrało kasę, a chciałem powiedzieć, że nic mu jednak nie dam. No proszę. Nie udało się być złym.
Dobrze.
Aha, myślałem, że coś z tym głównym zadaniem jest. Okazało się, że to jakiś poboczny. Proszę bardzo.
Jak zechcesz.
Co to? Kolejny... Zaraz. Nie jesteś z Tevinteru. Kim ty właściwie? O nie!
Hahaha. Chyba stałem się znany w tej grze.
Zwyciężyłem! Zrobione. Niech tak będzie! Jak zechcesz.
Teraz magazyn, kamienica. Nie było tu czegoś jeszcze? Na mapie się to nazywa inaczej niż magazyn. Kompleks. Dziwny. Trzeba to sprawdzić.
Co to wszystko ma znaczyć? Powiedziano nam, że władze nie będą się mieszać. Pożałujesz tego. Możesz wy, Fereldeńczycy, dużo mówicie o tym, jakim to złem jest niewolnictwo. Ale czy to nie zabawne, jak szybko A co mam niby robić? Nie bądź głupi. Po pierwsze jestem obywatelką te... Ale dosyć o tym. Jestem tu, żeby położyć kres masakrze. To wszystko. Nie jestem głupia. Niech ci będzie. Pozwolę, by zajął się tobą Kaladrius, a ja tymczasem sprowadzę...
Oczywiście.
Już się wystraszyła i uciekła przede mną. Jeszcze mi mówi, co mam robić.
Wkrótce będziemy musieli walczyć.
Ech.
Jak zechcesz.
Tylu tych strażników wyrżnąłem już, że nie będzie miał kto walczyć z pomiotami.
Dobrze.
Cholera, pułapka.
Tak. Jak zechcesz.
Następni.
Giń szybko! Skończmy to szybko!
Nie pozostawiasz mi wyboru.
O, poszła głowa.
Jestem Kaladrius. Rozumiem, że to ty jesteś tym szarym strażnikiem. Oczywiście. Ostatnimi czasy ciężko wyciągnąć z regenta Logena inne słowo niż strażnik. Pewnie słyszałem, że próbujesz zmniejszyć poparcie dla Logena. <laughs> To na pewno trudne zadanie. Prawdę powiedziawszy, nie moglibyśmy wiecznie współpracować z Logenem. Oto moja propozycja. 100 suwerenów w złocie za... Wówczas wyruszymy kilka dni wcześniej.
To rozsądna
To doszliśmy do porozumienia? Nawet ty musisz przyznać, że to o wiele lepsze niż takie barbarzyńskie zachowanie, co? Jest autentyczny. A to, czy ci się przyda, tego wiedzieć nie mogę. Niektórzy nie... A to ciekawe.
<laughs>
<laughs> To...
Zbliżają się wrogowie.
Niestety, jestem kiepski w negocjacjach. O cholera, zginąłem. Tego się nie spodziewałem. Nie fajnie. Trochę schrzaniłem. Ale trudno, nic się na to już nie poradzi. Może się uda ich zabić.
Gdzie muzyka? Czas zatańczyć! Pora trochę się ubrudzić.
Ale okropny odgłos.
Krwawa ofiara daje mi moc.
To wystarczy.
No i padł.
Dość! Chyba twoja reputacja jest uzasadniona. Chwilę. Gdybym wykorzystał siłę życiową, pozwól mi odejść z życiem.
Interes.
Więc moja propozycja ci...
To rozsądna decyzja.
Pozwól więc i gotowo.
W jaki sposób zostałem wzmocniony? Ciężko powiedzieć. No cóż, większość elfów została uwolniona. Co jest plusem tej sytuacji. Okej, to już chyba wszystko zrobione, jeszcze z tym templariuszem można pogadać.
Co udało ci się znaleźć?
Też dziwne.
Dom ma oczy, ale babcia wzywa. Co dziewczynka ma zrobić? Musi być dobrą dziewczynką, ale musi unikać złych ludzi.
Dzięki, że przepędziłeś tych bandytów.
Nic mi nie jest.
Ratuj ludzie, nawet z tą pogadać nie chcą. Trzeba wrócić do Arla.
Dobrze.
Powiedzieć mu, co się tutaj dzieje. A raczej działo.
A, tu jesteś. Słyszałem o wielkim zamieszaniu w obcowisku. Co dokładnie tam się stało? Wybacz mi, stwórco. Powinienem być Musimy szybko położyć kres wojnie domowej. Do miasta dotarł ostatni z naszych sprzymierzeńców. Dołącz do mnie, jak tylko będziesz gotowy, strażniku.
Okej.
Mam nadzieję, że Emon nie oczekuje ode mnie przemowy. Na stwórcę. Na pewno.
Idziemy na zjazd. Ale w następnym odcinku. To już wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Hej.